Nieco ponad pół roku temu zachwycałem się niewielką produkcją typu freemium o nazwie Tiny Tower. Gra była czymś nowym w skostniałej grupie gier społecznościowych, pełnej tytułów o budowaniu miast i wsi, czy zarządzaniu restauracją lub farmą. Tiny Tower oferowała administrowanie własnoręcznie budowanym wieżowcem, a śmiechu było przy tym tyle, że na samo wspomnienie zaczyna boleć mnie szczęka. Niedawno w App Store pojawiła się gra zatytułowana Dream Heights. I jak się okazuje, jest to czysta zżynka z Tiny Tower wyprodukowana przez Zyngę, czyli producenta najpopularniejszych gier na Facebooku. Ciekawostką jest to, że producent oryginału, NimbleBit, zamiast robić akcję i aferę, wykorzystał Dream Heights do promocji samego siebie. I bardzo mnie to cieszy, sprytne i dowcipne podkreślenie, kto tak naprawdę jest autorem pomysłu, jest zdecydowanie lepszą reklamą niż ciąganie po sądach. Celem gry, jak mówiłem, jest budowanie wieżowca. Odbywa się to przez dodawanie kolejnych pięter, które dzielimy na dwie kategorie. Pierwsza z nich to apartamenty, w których będzie mieszkało aż pięciu nowych obywateli. Druga to usługi, podzielone na pięć kategorii: rzemiosło, sprzedaż, kuchnia, świadczenia i zabawa. Mieszkańcy pojawiają się sami, aż wszystkie apartamenty się nimi wypełnią. Każdy z nich ma swoją statystykę, która pokazuje, w jakich rodzajach pracy czuje się dobrze, a w jakich jest beznadziejny. Należy tak przyporządkować miejsce zatrudnienia, domyślnie oczywiście gdzieś na jednym z naszych pięter, by pracownik się w miarę na stanowisku sprawdzał. Ale to nie koniec, bowiem każdy obywatel ma także swoją wymarzoną pracę. Jednak umiejscowienie go na ukochanej pozycji wcale nie jest proste, dzięki genialnemu rozwiązaniu, zgodnie z którym pojawiają się kolejne piętra. Otóż gracz może tylko wybrać rodzaj usługi, jaką będzie oferował na danym poziomie. Jednak konkretnie, czy to będzie na przykład fast food, restauracja czy pub, tego nie wiemy do momentu wybudowania. Ot taka niespodzianka, dzięki której ogarnia gracza swego rodzaju gorączka, ambicja, by wybudować wszystko, co tylko się da i każdemu mieszkańcowi spełnić marzenia. Zynga niestety nie dodała od siebie do zabawy praktycznie nic względem oryginalnego Tiny Tower, a to, co zostało zmienione, przeważnie wyszło kiepsko. Po pierwsze, grafika. W Tiny Tower mieliśmy do czynienia z niezwykle przyjemnym stylem retro, bardzo umownym, minimalistycznym, pełnym pozytywnego klimatu. W Dream Heights grafika jest bardzo przeciętna, kreskówkowa, nie wyróżniająca się na tle setek tysięcy innych gier. Na szczęście nie jest też koszmarna. Kolejne różnice są jednak poważniejsze. Wiadomo, że w tytułach freemium chodzi o kasę. Oryginalna gra jednak sypała walutą jak z rękawa i można było zbudować potężny wieżowiec, nie wydając na zabawę ani centa. Zynga jednak na forsę jest bardziej pazerna i aby cokolwiek przyspieszyć w grze, trzeba wydawać dolary, których za darmo otrzymujemy o wiele za mało. Oczywiście w menu gry szybko odnajdziemy opcję zakupu waluty, konieczność posiadania dolarów staje się bardzo szybko upierdliwa. Powielono praktycznie wszystko, fanów ostrej jazdy uspokoję, że winda oczywiście jest, mamy też możliwość jej ulepszania. Nie zabrakło też V I P-ów, którzy za jazdę dźwigiem rzucą solidną kasę, szkoda tylko, że w walucie podstawowej. Poza tym dodano typowe dla Zyngi zagrywki w stylu odwiedzania znajomych i zbierania serc za pomaganie oraz przedmiotów składających się na kolekcje, które następnie wymieniamy na różne bonusy. Tym bardziej mnie dziwi, że nie powielono tego, co w Tiny Tower było genialnym wynalazkiem. Otóż istniał tam wewnętrzny, dostępny tylko dla mieszkańców wieżowca portal społecznościowy, tak zwany Bitbook. I w momencie, gdy graczowi lekko zaczynało się nudzić, na przykład w oczekiwaniu na zmiany w piętrach, można było sobie poczytać, co też nasi mieszkańcy mają ciekawego do powiedzenia. A mieli mnóstwo i były to często prześmieszne, cudowne krotochwile, wspaniale komentujące bieżące wydarzenia. Tu jednak czegoś takiego nie ma, za to gra zachęca do integracji z prawdziwym Facebookiem i do spamowania wszystkim znajomym o tytule. I tak na koniec sobie myślę, że NimbleBit zrobił świetną rzecz, że nie poszedł do sądu, tylko grzecznie wyśmiał brak innowacyjności giganta. Od momentu wejścia tytułu na rynek Dream Heights jest oceniany w ogromnej większości negatywnie za plagiat, a NimbleBit zaciera ręce, gdyż potężna liczba zaciekawionych całą tą sytuacją graczy sięga po oryginał, który po ponad pół roku od premiery nie zestarzał się ani troszkę. Mimo najszczerszych chęci nie potrafię obiektywnie ocenić tytułu i wystawiam ocenę pod kątem bardzo politycznym. Ode mnie solidne jeden na pięć i zachęcam do grania w oryginał, jak dla mnie lepszy pod każdym względem.